W tym kraju źle się działo, od kiedy pamiętam. To już przechodziło wszelkie pojęcie, bo już nie wspominając o władzy, która opodatkowała wdychane powietrze, a że było jej mało, to opodatkowała wydychane, lud cierpiał katusze. Jedyny przeciwnik władzy wylądował w więzieniu w nocy z wtorku na środę. Woda w studniach śmierdziała strasznie, trawa była brązowa, es em esy nie dochodziły, słońce zachodziło tuż po szesnastej. Ko- kobiety były paskudne. Wicher dął, krowy nie dawały mleka. I ludzie ogólnie jak umierali, dopiero czuli, że żyją. Nad tym piecem trzymał komendant. Straszny, że weź.
Ty z tymi włosami malowanymi. Ty mi przypadkiem na władzę nie sarkasz? Bo jak sarkasz, to...
Ja nie sarkam nic, ja z to bym raczej nie korzystał.
A ja cię mam na oku. I jakbyś mi kiedyś na oku sarkał, to ty wiesz co.
Bo w tym kraju wolność słowa była, ale miał ją tylko komendant. Komendant z dziarskim krokiem ruszył w kierunku więzienia, gdzie w nocy z wtorku na środę siedział Don Alvaro, jedyny przeciwnik władzy, który k to miał raczej murowane.
Don Alvaro, ty mówił będziesz? Bo ty wiesz, co ja ci mogę zrobić. Torcik? Co? O, ja ci mogę...
I komendant powiedział, co zrobi Don Alvaro, Alvaro, Alvarowowi, Bądźowi, a powiedział, że mu zrobi pi, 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 pi i wiele innych.
Co to były zapiski? Sarkasz?
Nie sarkam, nie będzie.
<laughs> Będzie, będzie. <laughs>
Don Alvaro to nie ma życia z komendantem, a przynajmniej nie będzie miał od następnego ranka.
Don Alvaro, jak ty nie mówił będziesz, to ty będziesz musiał jutro rano umrzeć przy pomocy...
Ała!
Sarkasz?
Sytuacja robiła się beznadziejna. Nadszedł więc czas, żeby do akcji wkroczył bohater. Ani Don Alvaro, ani tym bardziej komendant nie spodziewali się, że poczciwy narrator to nikt inny jak przebrany za narratora Zorro, którego w przebraniu nikt nie poznał. A był to dokładnie ten sam Zorro, na którego leciały wszystkie buenaciki z całego kwadratu. Ha! Brrr, teraz to nie, teraz to ja mam robotę. Później co? Masz tu adres tajnej pieczary. Ha! El Comendante!
Co? O sku! Zorro był narratorem, narrator był Zorro, Zorro był narratorem. To co ty mi tu mówisz, że nie sarkasz? Jak sarkasz?
Aha, El Comendante, teraz będzie taka akcja, że ja będę robił mordobicie, a ty będziesz robiony mordobiciem.
O, o. Au, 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 au.
Będzie miał Don Alvaro.
Nie powiem.
Oj, bo jeszcze refrenik pociągniemy.
A! Z O R R O Zorro, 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 Z, O, R, R, O, Zorro, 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 K, M, K, M, K, M, Ła!
Zorro is my hero!
Oj!
Nie leć mi tu na mnie, Bonaciko. Jak mawia stare hiszpańskie przysłowie, najpierw lanie, potem panie. Don Alvaro, ty mu rób niedobrze, a ja skoczę na stronę. Zorro jednak nie wiedział, że komendant to niezły cwaniak.
Zorro, niech Don Alvaro już mi nie robi niedobrze, co?
Don Alvaro, ty już przestań niedobrzyć komendanta.
Łe. Zorro, ile ty zarabiasz?
Nauczycielska plus premia plus trzynastka.
Trzynastka, ty nie bądź taki polański. <laughs> A, a, a czemu nauczycielska?
Bo daję nauczki.
Aha. Mhm. Zorro, bo ja mam taki plan. Może zamiast mnie złego, ty dobry byłbyś komendantem i zapomnimy o wszystkim, co?
A ile ty zarabiasz?
O, poselska plus premia plus a, piętnastka. <laughs>
Hmm. Zgoda. A ty kim będziesz?
Ja? Ja będę... Zorrem! <laughs> Do zobaczenia, El Comandante. Jutro wieczorem król Karol kupił królowej Karolinie korale, kolo, koro, kurwa, koloru koralowego.
Jeszcze się spotkamy, bandyto!
Liczę na to!
Już, już. Nie wiesz, z kim rozmawiasz, prosta wiejska kobiałko. Twój Zorro pobiegł tam, na swym ognistym rumaku.
A, a, a co ze mną?
A ty jutro rano, jak było ustalone. Ha, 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 ha.
O nie, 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 nie.
Z tej historii płyną wnioski. Po pierwsze, że władza ma tendencję do zmiany coraz lepszą i lepszą. Po drugie, że dla kobiet nieważne kto, ważne by miał miecz. I po trzecie, że trawa nie będzie mniej brązowa, tylko dlatego, że kto inny jest komendantem. A ja na władzę już sarkał nie będę, bo że co, sam sobie? <laughs>
Trzy, cztery.